czwartego lutego Marvel opublikował oficjalny teaser do filmu Fantastic Four First Steps. Sam teaser został dobrze odebrany w sieci, choć nie powiem, że na sam zwiastun trzeba było poczekać godzinę. Po zakończeniu odliczania wyszła obsada naszej fantastycznej rodziny i powiem szczerze, takiego marketingu się nie spodziewałam. Przejdźmy do samego teasera. Sue Storm wraz z Reedem Richardsem witają gości w budynku Baxtera, czyli w siedzibie Fantastycznej Czwórki. Następnie Reedy mówi, że organizują rodzinny obiad raz w tygodniu, tak dokładnie to w niedzielę o siódmej, bez względu na wszystko. Myślę, że pewnej niedzieli na rodzinny obiad wpadnie niespodziewany gość. Ciekawe, czy w tym świecie istnieją Avengersi, bo pamiętajmy, to nie jest nasz główny świat, tylko jakiś wariant rzeczywistości. Myślę, że wszyscy obawiali się, jak będzie wyglądał nasz kamienny kolega i nie wygląda on najgorzej. Pan Fantastyczny coś oblicza, my natomiast w tle możemy zauważyć jakiś portal. Powiem szczerze, że ma-, moja wiedza o historii fantastycznej rodziny jest znikoma, więc odsyłam Was do filmiku, który bardziej tłumaczy ten kadr. Z dialogu, który dostajemy pomiędzy Reedem a Sue, możemy... Jak się czyta jej imię? <laughs> Wynika, że dos-, dostaniemy jakąś retrospekcję, jak to się stało, że nasi bohaterowie są jacy są. Zostaje nam pokazane moce Storm i szczerze, jak na niewidzialną kobietę, ukazanie jej mocy jest dobre. Richards mówi dalej, że Ben nie był skałą i widziałam w sieci komentarze, że ta scena jest najlepszą z tego teasera, ponieważ sam Ben nigdy nie chciał mieć mocy i zapewne ma jakiś żal o to do swojego przyjaciela. Johnny nigdy się nie zapalił i również przy ludzkiej pochodni miałam obawę, że to może wyglądać średnio. I zobaczcie, jakie mamy czasy, że cieszymy się, że C G I wygląda dobrze. Zapewnia swojego męża, że nieważne co się stanie, staną temu czoła razem. I czyżby to nie jest scena niszczenia świata przez Galactusa? Właśnie, Galactus. Pożeracz planet, to dlaczego jest on taki, no nie wiem, mały? Spokojnie, ale nasz byt kosmiczny może się zmniejszać lub powiększać. I w samym filmie, e, mamy dostać dwie wersje Galactusa, tego co możemy zobaczyć na zwiastunie i tego najprawdopodobniej co pożera planety. Sam zwiastun wywarł na mnie pozytywne wrażenie, bo po pierwsze jest to pierwszy film od dawna, na którego może pójść każdy bez oglądania wcześniejszych czterdziestu pięciu filmów i trzydziestu pięciu seriali M C U. Po drugie, jest tutaj wyczuwalny klimat Fallouta, e, wiecie, taki retro, retrofuturyzm, no ja kocham takie klimaty. A po trzecie, aktorzy wyglądają naprawdę dobrze w swoich rolach. Mam jednak jedno ale. Dlaczego nie, e, pokazali mocy Pana Fantastycznego? Albo nie są jeszcze gotowe w postprodukcji, albo wyglądają tak źle, że nie chcieli psuć pierwszego wrażenia. Mam nadzieję, że po prostu na moce Fantastycznego Pana, Pana Fantastycznego musimy poczekać do drugiego zwiastunu, zwiastuna i nie będą wyglądać... Mam nadzieję, że moja druga obawa, Znaczy, że moje obawy się nie sprawdzą i będzie to wyglądać naprawdę dobrze, bo martwię się o to, dlaczego tego po prostu nie pokazali, lub po prostu to jeszcze te moce nie są tak dobre, żeby je pokazać, bo miejmy nadzieję, że po prostu nie są one jeszcze gotowe i zobaczymy je w drugim zwiastunie. Miejmy nadzieję. <laughs> Więc w sumie to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dobrze, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Piszcie w komentarzach, czy jak ten zwiastun wam się podobał, co wam się może nie podobało, na co czekacie najbardziej. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, siemanko, cześć.